Towarzystwa naukowe w Polsce są niedoceniane, jeśli chodzi o ich rolę. Mimo że mają kilkusetletnią tradycję, mimo że mamy wiele towarzystw, które były jednymi z pierwszych w całej Europie, z czego powinniśmy być dumni, mimo że one dzisiaj mobilizują kilkaset tysięcy osób, które czysto społecznie są aktywistami tych towarzystw, ciągle nie ma dobrych regulacji, które by normowały cały ten ważny sektor. Jedna tendencja jest taka, żeby przyjąć ustawę o towarzystwach naukowych. Dzisiaj towarzystwa naukowe regulowane są przez ustawę o stowarzyszeniach, która to ustawa jest z natury rzeczy tak szeroka, że ona w ogóle nie ujmuje specyfiki towarzystw naukowych. Mówiąc krótko, pierwszym pomysłem jest, żeby towarzystwa naukowe objąć specjalną regulacją. Tutaj po pierwsze musi być wola polityczna do tego, po drugie trzeba by wypracować, są takie propozycje, definicję towarzystwa naukowego, bo to na pewno nie może obejmować wszystkich, którzy do tego aspirują. Musiałoby istnieć jakieś ciało. Propozycja w projekcie ustawy była, żeby to była Akademia Nauk poprzez swoje najróżniejsze jednostki, żeby oceniać, czy rzeczywiście te towarzystwa prowadzą działalność typu naukowego. Więc to jest warunek wstępny, ale on jest możliwy do wykonania i jego zalążek istnieje. Natomiast potem potrzebna była wola polityczna, żeby powiedzieć, po co są towarzystwa naukowe i ewentualnie jakie są formy wspierania tych towarzystw. Druga linia myślenia jest, żeby przynajmniej, jeśli to się nie da zrobić w ten sposób, żeby spróbować znowelizować ustawę o samorządzie gminnym, powiatowym czy wojewódzkim, po to, żeby przynajmniej te samorządy czuły się odpowiedzialne za towarzystwa i może mogły im, jeśli uznają za potrzebne, wspomagać je finansowo. Bo dzisiaj jest tak, że samorządy czasami chcą wspomóc, często chcą, ale nie mają możliwości prawnych.